Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę w zadupie jakich mało. Mianowicie znajduje się tutaj farma fotowoltaiczna. Taka całkiem niezła. Najciekawsze jest to, że ta farma fotowoltaiczna wcale nie należy do Polaka. Mianowicie przyjechała sobie firma z Hiszpanii, dogadała się z rolnikiem, wynajęła od niego pole i postawiła sobie farmę fotowoltaiczną. No ja tego nie rozumiem. Dlaczego Polakom się nie opłaca, a ktoś przyjeżdża sobie z zagranicy i takie coś sobie tutaj stawia. No wiadomo, że to jest tam na wynajętym i tam rolnik jakieś tam drobne z tego sobie zarobi. No ale myślę, że większość kasy po prostu wyfrunie sobie za granicę. Cały zysk. Jedynie prąd zostanie w Polsce. Ale wytłumaczcie mi, dlaczego, dlaczego naszym się nie opłaca. Ja nie rozumiem. Więc w pierwszym rzędzie mamy sześć pakietów po czterdzieści cztery moduły fotowoltaiczne w każdym. Czyli nam to daje dwieście sześćdziesiąt cztery panele fotowoltaiczne w jednym rzędzie. Ale takich rzędów jest czternaście. Czyli czternaście razy dwieście sześćdziesiąt cztery. Musicie sobie to pomnożyć. Nie mam przy sobie kalkulatora. Czyli tak cztery metry wysokie są te płyty, a szerokie no jedenaście razy jeden siedem, bo jest jedenaście, jedenaście na cztery. Taki jeden pakiet ma. Podejrzewam, że, że każdy będzie miał podłączony będzie do swojego inwertera. Ale zaraz zobaczę. Pójdę sobie zaraz z boku i zobaczymy, jak to wygląda tam. Tak wygląda to z boku. No jak dla mnie jest też czterdzieści pięć stopni do podstawy. Taki jest kąt. Konstrukcja nie jest jakaś tam super skomplikowana. No i tak jak myślę, chociaż nie, tu widzę, że, że jest jedna skrzynka na ten. Inwerterów tutaj nie widzę. Być może to właśnie w tej skrzynce mieści się inwerter, ale trochę mały by był jak na taką ilość fotowoltaiki. Chyba że na końcu jest drugi, ale nie chce mi się tam telepać, żeby to sprawdzić. No nie widzę tutaj jakoś więcej tych skrzynek. Może tak być.
Co to za moduły są? To jest polikryształ. Wygląda mi na polikry-, poli-, polikrystaliczny panel fotowoltaiczny. No trochę tego jest. dwieście sześćdziesiąt cztery w jednym rządku i mamy tutaj czternaście takich rządków. Tam na końcu chyba jest trafostacja. Zaraz do niej podejdę, zobaczę, jak to wygląda. Tutaj mamy trafostację i widzę, że tam z boku jest jakaś wiata z jakimiś klamotami i może i faktycznie te inwertery tutaj się znajdują. Ale taki kawał drogi by ciągnęli te kable. Tu mamy ładny monitoring. Tak, chyba tak. Tutaj obok stacji transformatorowej jest wiatka chyba ze skrzynkami z inwerterami. Tak to wygląda. O, tutaj mamy sprzęt monitorujący. I tak na szybko policzyłem, że tutaj jest trzy tysiące siedemset modułów fotowoltaicznych. Trochę jest tego. trzy tysiące siedemset razy załóżmy dwieście sześćdziesiąt watów, bo tak myślę, że tyle one mogą mieć. No to jest już kawałek mocy. Konstrukcja nie jest jakoś tam skomplikowana. Te wsporniki aluminiowe też tak wygląda, jakby to było na wspornikach aluminiowych, na takich profilach skręcone. Czyli taka raczej, raczej prosta. Zastanawiam się jeszcze, jaka, jaka może być odległość pomiędzy, pomiędzy tymi płytami, po to, żeby one się nie zacieniały. Spróbuję to zmierzyć w krokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No tak wychodzi mi jakieś około siedmiu metrów jest odległość. Około siedmiu metrów między tą dolną krawędzią i przednią, wysoko, mniej więcej po długości tej krawędzi u góry. Taka może być przerwa. Tam nawet widać, że one nie są do końca w linii, że tak taką lekką falą sobie jadą. No ale to może być takie ukształtowanie terenu. No trudno, żeby tutaj pewnie tak na sztukę to zrobili bez jakiegoś tam specjalnego wyrównywania. No ale moc jest, moc jest. trzy tysiące siedemset modułów fotowoltaicznych w jednym kawałku.
Także tak to mniej więcej wygląda z bliska, bo zawsze jeździłem gdzieś samochodem, widziałem to z szyby, zza szyby samochodu, a nie było za bardzo gdzie się zatrzymać albo czasu. Także mniej więcej tutaj można to z bliska sobie zobaczyć.
Jeden z widzów podesłał mi nazwę bardzo fajnej aplikacji, która pokazuje nam, gdzie słońce wschodzi, gdzie zachodzi oraz różne inne parametry, które mogą być interesujące do budowy systemu fotowoltaicznego. Oprócz tego ta aplikacja dokładnie tak się nazywa, Luna Solcal. No i akurat na Androida sobie ściągnąłem, ale może też i na iOS-a jest. Mianowicie oprócz tego, że tu pokazuje nam parametry, to, poka- to, je, to mamy też mapę, którą możemy sobie odpalić tutaj. Akurat to jest ten nasz system, który oglądałem wcześniej. Teraz to sobie powiększę. O tak. No i tutaj widać sobie, że ten, ta farma fotowoltaiczna jest <clears throat> ustawiona centralnie, skierowana na południe. Tutaj widać dokładnie, co się dzieje, czyli linia fioletowa przerywana pokazuje nam kierunek północny. Ciągła fioletowa w dół, czyli to jest maksymalne nasłonecznienie, słońce w zenicie. Żółta z prawej strony wschód słońca, czerwona zachód, a niebieska to jest akurat aktualny stan, czyli po zachodzie słońca. Mamy teraz godzinę, którą mamy? No nie widzę, o dwudziesta druga zero jeden. Więc jest to bardzo fajne, żeby sobie y, sprawdzić, w jaki sposób słońce się będzie zachowywało o innej porze roku niż akurat sobie, powiedzmy, wiosną czy latem będziecie budowali swoje systemy, bo może się okazać, że jakieś, jakieś drzewo czy jakiś budynek gdzieś tam wam zacieni to. Więc można sobie tak zasymulować w ten sposób. Także polecam. Do zobaczenia.